Na szczęście zorientowaliśmy się po 2 sekundach, że nie nagrywa się i zaczynamy po raz drugi. Klaps. Dzisiaj na ławie prowokatora Rafał Rzepka.
Dzień dobry.
Człowiek, który współtworzy kolektyw Ôtwarty Ślōnsk. Człowiek, który współtworzył ustawę o, powiedz sam,
Śląskiej Mniejszości Etnicznej. Tak.
Regionalista.
Regionalista, działacz śląski.
A jak powiem Hanys, to co poczujesz?
Nie, w porządku.
W porządku.
W porządku.
Bo ja gorol jestem, to się uczę.
Nie, w porządku.
Zaprosiłem Cię dzisiaj do Prowokatora, żebyśmy sobie porozmawiali o tym, co nowego w legislacji na temat Śląska, śląskości może się pojawić w najbliższym czasie.
Co, może zacznijmy od tego, co już się pojawiło. Wczoraj decyzją, czy też jakby działaniami posłanki Moniki Rosy pojawił się projekt w Sejmie uznający, zmieniający jakby ustawę, funkcjonującą ustawę o mniejszościach narodowych i etnicznych, która uznawałaby śląszczyznę, czyli język śląski, za język regionalny. Jest to jeden z takich głównych postulatów środowiska śląskiego, który niejako nadawałby właśnie taką specjalną rangę językowi śląskiemu, który w końcu z tak zwanego nieformalnie używanego języka, który funkcjonuje gdzieś w przestrzeni publicznej, stałby się oficjalnie chronionym językiem regionalnym w ramach prawa polskiego, co dawałoby między innymi Ślązakom, osobom, które posługują się tym językiem śląskim, różnego rodzaju benefity, które tak na dobrą sprawę są podnoszone już od wielu, wielu lat przez środowiska regionalne, środowiska śląskie w tym obszarze.
No dobrze, konkretnie.
Konkretnie.
Jakież to benefity by były?
Podstawowe benefity wynikające jakby z zmiany legislacyjnej, która wprowadzałaby właśnie język śląski jako język regionalny, to przede wszystkim, zacznijmy od takich podstawowych rzeczy, rozpatrywanie przez organa państwa polskiego języka śląskiego jako język. W tej chwili mamy do czynienia z tym, że język śląski w sporej części opinii publicznej, polskiej opinii publicznej, postrzegany jest jako gwara, dialekt, etnolekt, bliżej niesprecyzowana mowa, która w zależności od, bardzo często niestety, percepcji politycznej zmienia swoje znaczenie. A musimy wiedzieć, że gwara nie jest równa dialektowi, dialekt nie jest równy etnolektowi, etnolekt nie jest równy językowi. Te pojęcia są, każde z nich znaczy troszeczkę coś innego. Natomiast śląszczyzna, jeżeli spojrzymy na nią holistycznie całkowicie, spełnia wszystkie wymogi i wszystkie cechy, które cechowałyby daną mowę jako język, czyli jako pełnoprawny, normalny język, taki jak język polski, czeski, niemiecki. Ta zmiana wprowadzi między innymi szereg dodatkowych benefitów, z których osoby korzystające na co dzień z języka śląskiego będą mogły po prostu z niego korzystać. Ja pragnę przypomnieć, że w ramach ostatniego spisu powszechnego, najnowszych wyników, które były w spisie powszechnym 2021, Około prawie pół miliona obywateli Rzeczpospolitej Polskiej na co dzień w kontaktach domowych korzysta z języka śląskiego.
A dlaczego ubyło pomiędzy spisami?
Prawdopodobnie z kilku powodów. Po pierwsze ze względu na demografię, która jest nieubłagana, to znaczy, że po prostu całościowo jako Polska wymieramy.
Wymieramy jako Polska?
To aż tyle może też wynikać z innych przyczyn.
Ale aż tyle?
Po pierwsze dlatego, że spis odbywał się w trakcie pandemii. Był przesuwany praktycznie dwukrotnie, z 3 miesięcy na 6 miesięcy.
Teraz sobie przypomniałem, że zaufanie do całego tego spisywania się przez internet było ograniczone dosyć.
A tak, zaufanie było bardzo ograniczone, tym bardziej sam formularz był potwornie zawoalowany, ponieważ pytanie o tożsamość było dopiero siódmym pytaniem z kolei, gdzie GUS w trakcie tego całego formularza pytał cię między innymi, ile lodówek masz w <laughs> pokoju, ile pokoi, gdzie jest przyłącze gazowe i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
Po takim galimatiasie pytań respondenci często już później ignorowali następne pytania i po prostu zaznaczali tożsamość polską, nie do końca zdając sobie sprawę z lokalnych aspektów.
No dobra, wróćmy do Śląszczyzny, bo mnie interesuje, jakie będą dalsze kroki, bo nie wiem, czy jest jakiś podręcznik, który można by zastosować, aby wyedukować na przykład tych urzędników, którzy będą bezpośrednio w kontakcie z osobą, która przyjdzie i będzie się...
Mhm. To jest największa praca, która czeka środowisko tak zwane regionalistyczne, środowisko śląskie, ponieważ to jakby w momencie jakby legislacji, czyli zmiany jakby tej językowej, trzeba będzie tak na dobrą sprawę razem z Komisją Wspólną i w ramach jakby całego środowiska ludzi, którzy od wielu lat już jakby zajmują się językiem, zacząć tworzyć tego rodzaju treści, ponieważ do tej pory wszystko to, co było tworzone w kontekście jakby języka śląskiego, tożsamości śląskiej, jest nieoficjalne.
Mm.
Nie zostało akceptowane przez żadne urzędy państwowe, ponieważ oficjalnie, skoro język śląski nie figuruje w prawie polskim, to teoretycznie nie może zyskać aprobaty oficjalnego dokumentu, który można wykorzystywać, prawda, do nauczania dzieci i młodzieży.
No właśnie. Mm. No właśnie.
Więc teraz tak na dobrą sprawę będzie olbrzymi, po zaakceptowaniu jakby tej ustawy, jeżeli oczywiście ona zostanie zaakceptowana, będzie Ślązaków czekał, czy środowisko jakby tych działaczy, będzie czekał bardzo długi i mozolny proces uzyskiwania aprobaty na
Mhm. Jak myślisz, ile to potrwa? Dekada? 5 lat?
minimum 5 lat, myślę. W sensie, z tego co wiem, plany zakładają w momencie uznania jakby języka śląskiego, z tego co wiem, już w uchwale budżetowej, czy też w prognozach jakby uchwały budżetowej obecnego rządu, plany zakładają wprowadzenie języka śląskiego do szkół, czy też powiedzmy pierwszych lekcji z języka śląskiego już we wrześniu przyszłego roku.
Mhm. Tylko kto ma uczyć i na jakiej podstawie, nie?
To jest pytanie, które należałoby sobie zadać, bo
Bo jak ty mówisz, że 5 lat będzie budowany ten leksykalny, gramatyczny i tak dalej obiekt, a potem on będzie...
tak. Nie, nie. Leksyka, gramatyka języka śląskiego jest już dobrze udokumentowana i jakby jest. Teraz tylko tak na dobrą sprawę te wszystkie dokumenty trzeba będzie po prostu jakby zatwierdzić oficjalnie przy współpracy z kuratoriami oświaty, no i oczywiście wdrożyć do podstawy programowej danego roku szkolnego.
No i potem stworzyć... Nie, no chyba jeszcze wcześniej trzeba będzie stworzyć jakieś kierunki na uniwersytecie i wykształcić ludzi, wykształcić nauczycieli.
Szkolnictwo wyższe to jest inna dziedzina. Natomiast to swoją drogą, proces kształcenia Oczywiście będzie musiał odbywać się przy współudziale uczelni wyższych, czyli prawdopodobnie przez stworzenie kierunków na studia, jakieś studia podyplomowe, dodatkowe jakby, prawda, dodatkowe studia rozszerzające kompetencje z zakresu edukacji regionalnej. Z tego co wiem, Uniwersytet Śląski posiada w swojej ofercie podyplomowe studia, ale z wiedzy o regionie. To nie jest wiedza konkretnie jakby o języku śląskim, to nie jest wiedza o Górnym Śląsku.
Ale do wiedzy o regionie przejdziemy, szczególnie w kontekście katowickim.
Tak, jasne. Jasne. Natomiast nie da się ukryć, że te działania, które w tej chwili mają miejsce, to jest tak naprawdę początek bardzo długiej drogi do tego, żeby coś, co w tej chwili funkcjonuje, ma się dobrze, rozwija się. Bo język śląski to nie jest nic sztucznego ani martwego. Na Śląsku działa bardzo wiele organizacji, które na co dzień zajmują się piastowaniem jakby mowy śląskiej. Korporacje korzystają między innymi z biur tłumaczeniowych do tego, żeby tworzyć, prawda, różnego rodzaju foldery reklamowe po śląsku. Ten język jest żywy. Tylko teraz zabawa polega na tym, żeby ten język, który oficjalnie w ramach prawa polskiego nie funkcjonuje, przełożyć go na funkcjonujący prawnie język. I to będzie olbrzymia robota legislacyjno-biurokratyczna, nazwijmy to, żeby te wszelkiego rodzaju narzędzia, z których częściowo już niektórzy nauczyciele do edukacji regionalnej korzystają, zatwierdzić i wdrożyć do właściwego nauczania.
Okej. Słuchaj, dla rozluźnienia.
Ale to jeszcze nie koniec oczywiście całego procesu legislacyjnego, bo pamiętajmy jeszcze, że w niedalekiej przyszłości czeka nas jeszcze też nowelizacja druga ustawy, tym razem uznająca Ślązaków za mniejszość etniczną. To jest projekt, który no, niejako...
I co to zmieni w twoim życiu?
Co to zmieni w moim życiu? Że oficjalnie będę mógł powiedzieć, że jestem obywatelem polskim narodowości śląskiej. W tej chwili mogę też to również powiedzieć, ale państwo polskie nie dostrzega mojej tożsamości. Nazywa mnie i rozpoznaje tylko i wyłącznie jako Polaka. A ja Polakiem nie jestem, jestem Ślązakiem, zawsze byłem Ślązakiem, wywodzę się ze śląskiego domu i moja tożsamość, moja narodowość to narodowość śląska.
Słuchaj, Rafał, kojarzysz na Tylnej Mariackiej?
Chociaż jestem obywatelem Polski.
Kojarzysz na Tylnej Mariackiej te parkingi nowe?
Tak, pionowe.
Ja mam prośbę do ciebie, możesz to przetłumaczyć na śląski? To się nazywa Grand Vertical Parking.
Grand Vertical Parking. Wielopoziomowe parkingi. Parking to jest słowo z języka angielskiego, więc podejrzewam, że do zaadaptowania wieloplatformowe parkingi na przykład.
No.
Albo multiplacowe parkingi.
Ja myślałem o jakimś takim dupny, nie wiem co.
Nie, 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 nie.
Nie.
Dupny to by było bardzo, wiesz, tak nisko na tej zasadzie. A jakbyśmy chcieli to przetłumaczyć na poważnie, to raczej coś koło tego.
No właśnie, no właśnie. To jest problem, żeby stworzyć odpowiedniki tych wszystkich słów, tak żeby to był żywy język, żeby się dało, no może nie język naukowy, bo już zostawmy to angielskiemu, to jest międzynarodowy.
To prawda. Dałoby radę, spokojnie.
Dałoby radę?
Oczywiście, że dałoby radę.
Całe słownictwo na przykład medyczne.
Słuchaj, ja znam kilku moich znajomych już próbowało z Uniwersytetem Śląskim zrobić streszczenie swojej pracy po śląsku. No, Niestety Uniwersytet Śląski, a przynajmniej wielu naukowców niestety ma dalej komucha we łbie i nie do końca jest chętnych na tego typu, nazwijmy to, rewolucyjne rozwiązania. Ale na przykład jednemu z moich, właściwie mi oraz mojemu koledze udało się zrobić pracę naukową przy współpracy z Uniwersytetem Warszawskim Wydziałowi Artes Liberales dotyczącą dyskryminacji mniejszości etnicznych w Polsce podczas pandemii COVID-19 i cały rozdział dotyczący poświęcony Ślązakom udało się przetłumaczyć na język śląski.
Mhm.
I można, da się.
I co? Były wykluczenia?
Były, jest. Czy były? Badania pokazują jednoznacznie, że izolacja społeczna niestety przyczynia się do wzrostu dyskryminacji na tle etnicznym. Można było to zaobserwować podczas pandemii, szczególnie podczas wzrostu zachorowań tutaj na Śląsku, kiedy wieszano psy na ludziach ze Śląska, bo my tutaj mamy siedlisko zarazy, tu zrzucić bomby, zrobić kordon izolacji i tak dalej, i tak dalej.
Tak, zakaz. No, ale to były takie błędy w komunikacji w ogóle w mediach, wydaje mi się.
Niestety tak, ale wiesz, to się niestety potem odbija na konkretne jednostki i konkretnych ludzi, nie?
Tak.
Obrywają.
Przyjeżdżasz nad morze, masz tam SK.
Tak, a ze Śląska to nie, to my nie obsługujemy, nie?
No to faktycznie.
Na tej zasadzie. I od razu myślą, że tu jakaś apokalipsa zombie albo coś w tym stylu.
Ja mam taką kontrowersyjną tezę, że to nie jest temat narodowości języka śląskiego w Katowicach akurat, w stolicy województwa, nie jest najbardziej palącym problemem.
Mhm. Mhm. Nie jest, absolutnie, nie, nie. To jest problem dodatkowy, nie?
Ale wyobrażam sobie, że są takie gminy w regionie, gdzie ten udział Ślązaków będzie 30% na przykład, albo lepiej.
Tak. Tak. Orzesze na przykład.
Orzesze.
Według ostatniego spisu w Katowicach 17%, 17,80% to są osoby, które zadeklarowały albo razem z Polską, albo samodzielnie tożsamość śląską, ale na przykład mamy takich rekordzistów jak właśnie wspomniane przeze mnie Orzesze, 33%, albo gmina Gaszowice, to jest niedaleko Rybnika, 46% zadeklarowało taką.
Mhm. 33. Czy to rekord?
Czyli prawie połowa, tak.
No.
Okolice Rybnika generalnie to mają najwyższe jakby te odsetki osób, które albo z Polską, albo osobnie.
Tak. I to się słyszy też na ulicy tam.
Tak, tak. No i wiesz, no i to już jest jakby realna liczba, nie? Jeżeli połowa obywateli danej miejscowości rzeczywiście czuje się Ślązakami, mówi po śląsku, a państwo ich nie dostrzega, nie widzi, nie ma, nie możecie się czuć Ślązakami, bo X i tutaj pada cisza.
Mm.
Ja przez 10 lat działalności w temacie śląskim nie spotkałem się jeszcze z żadnym rzetelnym opracowaniem, dlaczego Ślązacy to Polacy, albo dlaczego język śląski nie jest językiem, tylko jest na przykład gwarą. Nie spotkałem się, po prostu nie ma realnych argumentów za tym, które by po prostu były antytezą tego, o co my jakby zabiegamy przez te wszystkie lata, tak?
Wiesz, ja jako osoba, która gdzieś blisko Śląska była, ale jednak to jest Małopolska, znasz tą historię.
Jasne, jasne.
W latach 90. pamiętam liczne wypowiedzi pewnego słynnego zabrzanina, profesora Miotka, eksperta od języka polskiego, który zbudował mi taki mur przed myśleniem o tym, że śląski to język, wiesz przez co?
Mój ulubieniec, tak. Wiem.
Przez dużą dywersyfikację.
Jasne.
On mówił, że to jest taki archipelag gwar i że troszeczkę pod Opolem inaczej, w W Rydułtowach inaczej, a pewnie w Wojkowicach inaczej.
Tak. No profesor Jan Jestem chorągiewką polityczną Miodek jest akurat świetnym przykładem tego, jak łatwo zmieniać zdanie. Ja, ponieważ jestem z zawodu, prywatnie, zawodowo jestem researcherem, zajmuję się jakby wydobywaniem informacji, czy to pod kątem rekrutacji, czy to pod kątem współpracy politycznej, czy też informacji związanych jakby z prawem migracyjnym. Ja jestem dość dobry w wydobywaniu informacji. Pamiętam taką wypowiedź, jaką profesor Miodek popełnił na łamach jednego z kaszubskich tygodników, miesięczników, takich o życiu jakby na Kaszubach w latach 90. Profesor Miodek twierdził wbrew ówczesnym działaczom kaszubskim, pielęgnującym jakby język kaszubski, że język kaszubski jest absolutnie gwarą. Od zawsze wykazywał jakby cechy gwarowe i w żadnym wypadku nie może być uznany za język. Profesor Miodek cudownie zmienił zdanie w 2006 roku, kiedy akurat wprowadzono do ustawy o mniejszościach narodowych i etnicznych język kaszubski i od tego momentu profesor Miodek konsekwentnie nazywa język kaszubski językiem kaszubskim. Już nie jest to absolutnie gwara. I z całym szacunkiem dla dorobku językowego profesora Miodka, ja myślę, że on jest wspaniałym ekspertem, jeśli chodzi o język polski, ale od języka śląskiego niech on się naprawdę odstosunkuje. Przy całym szacunku dla jego dorobku jednak pozostawmy rzeczywiście ekspertom, którzy na co dzień pracują z tym językiem, się tym zajmować.
A ten drugi, ten łysy z brodą, to ekspert, to on co mówi na ten temat?
W sensie profesor Bralczyk?
Najpopularniejszy.
Profesor Bralczyk ostatnio, z tego co wiem, zmienił zdanie.
Bralczyk, tak.
Pamiętam, że na łamach chyba bodajże portalu Ślązak wypowiadał się, że jeżeli sami Ślązacy uważają swój język za język i chcą go kultywować jako język, to dlaczego robić pod górkę obywatelom Rzeczpospolitej Polskiej?
No właśnie, dlaczego?
Proste, nie?
Dlaczego?
No ja nie wiem dlaczego.
Co z tą tragedią górnośląską? Jak powinna być upamiętniona?
Pytasz mnie o zdanie, czy o...
Tak, ciebie, Rafał, osoba, eksperta.
Nie. Jeżeli mnie pytasz o zdanie, wystarczyłoby po prostu, żeby te rodziny ofiar, które straciły najbliższych, a jeszcze potomkowie tych osób żyją i często pamiętają o tej tragedii, zrobić jedną konferencję, wysłać przedstawiciela rządu, powiedzieć po prostu w imieniu Rzeczpospolitej przepraszam i to wszystko.
Tak, zdecydowanie.
I ewentualnie zbudować jakiś pomnik ofiar. Właściwie może nie pomnik, bo ja nie lubię pomnikomanii. Ja bym bardziej wolał rzeczywiście jakieś rzetelne muzeum, które opowiadałoby o tragedii górnośląskiej z perspektywy tychże rodzin właśnie, a nie ekspertów jakichś warszawskich, którzy z IPN-u albo innej ciekawej instytucji, która ma jakąś wizję, a niekoniecznie obiektywnie przedstawia rzeczywistość.
Tak, albo...
Wolałbym oddać głos osobom, które rzeczywiście mają złe wspomnienia i które chciałyby tą historię podzielić, bo bardzo często wielu Ślązaków Wielu Ślązaków niestety ma traumę z tamtego okresu. Ją widać. I do tej pory jest wiele szczególnie starszych osób, które no, okres, powiedzmy, nazwijmy to pojawienia się Polski na tych ziemiach pamięta raczej przez pryzmat zmiany nazwisk, bicia linijką w łeb za mówienie po śląsku, straszenia, że przyjdą, prawda, ubecy i ktoś zostanie wcielony do więzienia, czekania na ojca.
Mhm. Tak. I tego czekania na ojca.
Już nie wspominam o tych pierwszych dniach 45. Armii Czerwonej.
Gwałty, rabunki, dramat, który dzisiaj przeżywa Ukraina.
Tak, to jest jakby, tak. Tak, dokładnie, dokładnie tak. I wielu Ślązaków, jakby te relacje między Polską a Śląskiem, ja wiem, no, Śląsk jest teraz częścią Polski, wiadomo, natomiast chodzi mi jakby kulturowe, tak? One są nie najlepsze dlatego, że Polska z jakimś dziwnym uporem maniaka wypiera się tego, co miało miejsce za PRL-u. No, jeżeli Polska, obecna Rzeczpospolita Polska, tytułuje się prawnym sukcesorem Polskiej Republiki Ludowej, przywłaszcza sobie wszystkie osiągnięcia z okresu PRL-u, honoruje różnego rodzaju, nie wiem, na przykład zwycięstwa sportowców z tego okresu, prawda? Wszyscy pamiętają Gesko Kozakiewicza, wow, super, Hermaszewski w kosmosie.
Mhm.
Tak, to miało miejsce za PRL-u. I to są, wszyscy mówią bezpośrednio, że to są dokonania Polaków, Polski.
Mhm.
Nie?
A błędy nie są polskie.
A błędy są zamiatane pod... Nie ma. Nie, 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 nie. To byli oni, to byli komuniści, to nie byli Polacy.
No to...
To byli Sowieci, to nie byli Polacy.
No.
A tam na pewno nie było Polaków. Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
No to nic, nie dziwmy się, że niektórzy...
W Jedwabnem też nie było Polaków, wiesz jak to jest. No, historię pisze się cały czas.
Nie, nie. Tak. I problem polega na tym, że budowanie przepychanej kolanem albo łokciem narracji nie służy budowaniu pozytywnych relacji społecznych. A przede wszystkim, co mnie bardzo boli jako działacza, aktywistę, nie służy budowaniu społeczeństwa obywatelskiego, świadomego, które podejmuje świadome w skali makro decyzje, które służą wszystkim.
Proszę Państwa. No dobra, to jak budowane jest to społeczeństwo, jeśli chodzi o tożsamość związaną z regionem w naszym mieście, w Katowicach?
Niestety.
Przyjrzałeś się tym programom?
Tak, tak, tak. Ja akurat mam to szczęście, że miałem do czynienia z wprowadzaniem edukacji regionalnej do Rybnika, jeszcze jako wiceprezes Demokratycznej Unii Regionalistów Śląskich, to jest stowarzyszenie regionalne działające w Rybniku w sprawach śląskich ogólnie.
Mhm.
Udało nam się z rybnickim WOM-em wprowadzić właśnie w Rybniku przy współpracy tutaj z lokalnym magistratem lekcje edukacji regionalnej do szkół. I wtedy to było pionierskie, bo wtedy w ogóle w Katowicach nawet nie myśleli ludzie o tym, żeby wprowadzać edukację regionalnej. Na szczęście, z tego co wiem, miasto Katowice wreszcie poszło po rozum do głowy i wprowadziło program nauczania, przynajmniej wydało podręcznik taki ogólny z wiedzy o regionie, a właściwie o samych Katowicach i takiej lokalnej aspektologii, z których nauczyciele mogą korzystać w szkołach w Katowicach.
Mhm. Tak. Mhm.
I z tego co wiem, są szkoły średnie, które w takim programie partycypują. Pamiętam, że chyba w 2018 albo 2020, teraz już nie pamiętam dat, Sześć szkół zostało wyłonionych do tego programu pilotażowego. Niestety nie wiem, czy ten program jest kontynuowany, natomiast wiem, jak ten podręcznik wyglądał. Ogólnie przed wszystkimi osobami, które zajmują się edukacją regionalną, to nie jest łatwa robota, bo państwo tak na dobrą sprawę nie wspiera tego rodzaju działań. Wszystko odbywa się tak na dobrą sprawę ze środków samorządowych. Nauczyciele często za grosze zajmują się jakby edukacją dzieci i młodzieży.
To jest miejski program, więc musi być ze środków samorządowych finansowany.
tak, tak, Natomiast generalnie rzecz ujmując, nie zawsze za tym idzie właściwa wiedza. Jeżeli oficjalny podręcznik wydany przez miasto mówi, że istnieje gwara śląska, tak, albo że na przykład, nie wiem, inny przykład, że przetłumacz, pamiętam, było takie jedno zadanie, jak zapoznawałem się przed wywiadem właśnie z tym podręcznikiem, przetłumacz słówka z gwary śląskiej poprawnie na język polski. Zgrzyta.
Poprawnie.
Zgrzyta.
Bo jak nie, to linijką w łeb.
Zgrzyta. Zgrzyta. Natomiast nie chciałbym wieszać tutaj psów na osobach, które się zajmowały jakby pisaniem tego podręcznika, bo ja zdaję sobie sprawę, że bardzo często nauczyciele trochę latarką po omacku zajmują się tematyką śląską, dlatego że nie ma realnych państwowych źródeł czy też ośrodków nauczania, które by tych nauczycieli kształciły. My jesteśmy dopiero przed tym etapem. Tak jak wcześniej wspominałem w naszej rozmowie, czeka nas olbrzymia praca, żeby stworzyć całą bazę kształcenia nauczycieli do tego, żeby w sposób właściwy mówić o Śląsku, o Ślązakach, o śląskiej tożsamości. I ja Państwu przytoczę taką jedną ciekawostkę, bo tak jak już mówiłem, jestem researcherem, lubię grzebać w różnych, że tak powiem, danych. Zapoznając się z materiałami wydanymi przez miasto do kształcenia właśnie o języku śląskim, natknąłem się właśnie na katowicki podręcznik, w którym, jak już wspominałem, znajduje się m.in. dział poświęcony gwarze śląskiej. Gwara śląska to jest bardzo nieprecyzyjne określenie dotyczące języka śląskiego, bo jeżeli gwara, no gwara nie ma sama w sobie odmian, a język śląski ma pełno odmian, właśnie lokalnych gwar, które razem budują język, więc samo słowo gwara śląska jest nieprecyzyjne, jest niewłaściwe z punktu widzenia naukowego, ale abstrahując. Podręcznik oficjalnie wydany przez miasto Katowice ma dział poświęcony gwarze śląskiej. Natomiast wśród materiałów zatwierdzonych, jakby, które znajdują się na stronie, znajduje się słownik wyrazów po śląsku, które przygotowały uczennice jednego z liceów znajdującego się w Katowicach. I tam Ja sobie pozwolę się posłużyć telefonem, bo mi się to bardzo podoba. Tam padają na koniec tego podręcznika, a właściwie tego słowniczka, bo to jest taki prosty słowniczek typu jest ilustracja, jest tłumaczenie na śląski. Tam padają bardzo ładne słowa na koniec, z którymi chciałbym się z Państwem podzielić. Ilustrowany słownik słówek śląskich jest wynikiem drugiej edycji kampanii. Jest to przyjemna dla oka książka ze słówkami śląskimi. W dzisiejszych czasach coraz powszechniejszym problemem jest zanikanie świadomości regionalnej. Ludzie coraz mniej utożsamiają się z miejscem, z którego pochodzą. Śląsk jest bardzo ciekawym obszarem, lecz wiele osób wstydzi się, że stąd pochodzi. Tutejsza kultura jest wyjątkowa i właśnie tym słowniczkiem oraz całymi działaniami projekt Cugiem w przeszłość ma to udowodnić. Słownik jest skierowany zarówno dla młodszych, jak i starszych osób. Mamy nadzieję, że ta książka ułatwi naukę języka śląskiego. I na koniec miłej nauki. Dlaczego się z tym jakby z Wami dzielę? Między innymi dlatego, że ten podręcznik napisały dziewczyny, które poznają jakby wiedzę o Śląsku. Licealistki. Stworzyły go jakby dla innych, dla osób starszych, dla osób młodszych. I już młodsze pokolenia zaczynają dostrzegać tak naprawdę rzeczywistość o śląskiej tożsamości, o śląskiej historii, że to jest język, że to jest nadbudowa, że ma swoje odmiany, że źródła datujące o języku śląskim pochodzą na przykład z XV-XVI wieku, że to nie jest coś, co wyłoniło się nagle nie wiadomo skąd, że to nie jest jakaś gwara, którą umarusani...
Raczej coś, co zostało brutalnie przycięte.
Tak, to nie jest jakaś gwara, którą umarusani górnicy przy piwie, kaszance opowiadają wice o gołych babach.
Ja się wychowywałem w takiej narracji właśnie.
Wiem, wiem, ale to jest problem, wiesz, to jest problem bardzo wielu, bardzo, bardzo wielu ludzi, że niestety, ale komuna zohydziła Śląsk.
No,
Komuna sprowadziła Śląsk do roli jakiegoś takiego brudnego, podrzędnego miejsca, gdzie ludzie tak na dobrą sprawę, jedyne co mają zapewnione, to mają robotę i to jest dobra robota na grubie, ale poza tym to są prości, zwykli ludzie, którzy nie reprezentują jakiejś większej wartości intelektualnej.
no nie wiem, nie wiem. Prości ludzie, którzy utrzymują resztę kraju, tak?
Tak, ale nie, ci ludzie są tylko i wyłącznie do roboty. Oni nie reprezentują żadnej większej wartości intelektualnej.
No dlaczego uniwersytet tutaj w Katowicach tak późno powstał?
No, dlatego, że miał późno powstać. Po prostu.
No właśnie.
Nic nie dzieje się bez przyczyny. Dla mnie, ja dalej zachodzę w głowę, dlaczego na Uniwersytecie Śląskim, który śląski jest z nazwy, do tej pory nie ma studiów śląskoznawczych. Dlaczego nie ma żadnego fakultetu, który zajmuje się śląską historią?
A są w ogóle?
Nie, nie ma w tej chwili.
Może w Opawie, no wiesz, tam też jest Uniwersytet Śląski.
A ogólnie, czy są? Tak, jest, z tego co wiem, Uniwersytet Wrocławski ma bardzo mocną sekcję historyczną, gdzie w ramach jednego z fakultetów mają studia regionalne związane jakby z historią śląską.
Mhm.
No oni mają bliżej Ślęże, to może bardziej czują się Ślązakami.
Może, nie wiem. To jest ciekawe z punktu widzenia jakby przemian, które miały miejsce na Dolnym Śląsku, że tam można, a tu dalej jest dziwna cisza.
Mhm. Chociaż tutaj jakby bardziej. Jednak we Wrocławiu gwary to ukraińską się raczej słyszy mowę.
Dokładnie, nie?
No.
Tak, ze względu jakby na przemiany oraz albo jakieś stare zaśpiewy, powiedzmy, nie wiem, ludzi, tak zwanych Polaków z teraz jakby z Ukrainy, nie?
No.
Z tej części, Lwowiaki tak zwane, nie?
Lwowiaki, tak?
Wiesz. A nie wiem, dlaczego jest taki opór. Znaczy ja wiem, dlaczego jest taki opór. I mi się wydaje, że wielu naukowców tak na dobrą sprawę boi się o swoje posady, zajmując się tematem śląskim, bo może się okazać, że ta trudna, pomieszana, wielonarodowa, ale bardzo ciekawa historia Śląska z wpływami czeskimi, niemieckimi, polskimi może kłócić się z ogólną, odwieczną narracją o odwiecznie polskim Śląsku.
To jest
Śląsku, który powrócił do macierzy po latach niewoli.
przejmująco smutne, że naukowcy boją się. To jest emocja, która nie powinna dotykać naukowca.
Tak. Nie powinna, ale no spójrz na to, jak finansowane są uniwersytety, tak? Lex Czarnek, co się działo z naukowcami, jak kneblowano im usta, bo mówili na przykład o Żydach z Jedwabne, nie? Wiesz.
Mm.
Nauka niestety jest mocno upolityczniona. I ja rozumiem naukowców, którzy nie do końca chcą zgłębiać temat śląski, zgłębiać źródła, bo boją się na przykład o swoją posadę. A my mówimy o naukowcach, wiesz, z uczelni wyższych, a co się dzieje na szczeblu niższym?
Mm.
Nauczycielach, nad którymi wisi jedynie słuszne kuratorium, które tylko czeka na jakieś potknięcia, żeby na przykład kogoś uwalić, nie?
Publiczna edukacja to jest temat rzeka i nie chciałbym go zaczynać.
Rzeka. Przy czym ja jestem zwolennikiem publicznej edukacji, żeby nie było.
Dobrej publicznej edukacji.
Tylko zacznijmy od tego, że edukację publiczną całkowicie należy zreformować i od zera.
Dobra, dobra.
Ale tak.
To już jest za dużo dla mnie w tym odcinku, bo czuję, żebyś się rozwinął i chętnie bym z tobą pociągnął te wątki.
Wiem. Jasne.
Ale wróćmy do Katowic.
Mhm.
Czy w tym kontekście właśnie jeszcze regionalnym tutaj w Katowicach naprawdę chciałbyś widzieć dwujęzyczne tablice?
Tak. Uważam, że bezwzględnie dwujęzyczne tablice powinny zostać zamontowane. Pomimo tego, że według, zakładając hipotetyczną sytuację, że uznajemy Ślązaków za mniejszość etniczną, a zgodnie z tą ustawą w miejscowościach, gdzie 20% obywateli, powyżej 20% obywateli znajdują się obywatele danej narodowości z mniejszości, jest możliwość ustawowego zamontowania tablic dwujęzycznych.
Mhm. Mhm.
Katowice w tej chwili, po tej obniżce deklaracji, w ogóle tej nazwijmy to depopulacji, tak, spadły do poziomu 17%, więc teoretycznie ustawowo takiej zmiany wprowadzić by się nie dało.
Mhm. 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 Ale Ruda Śląska podejrzewam, że spokojnie.
Ale nie, inaczej, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby magistrat sam wyszedł z taką inicjatywą i zamontował takie tablice. Tym bardziej, że prezydent Krupa wielokrotnie podkreśla, że oczywiście czuje się Ślązakiem, jest regionalistą i działa na rzecz jakby tutaj kultury lokalnej.
I interesuje się tabliczkami, mam wrażenie, bardzo.
Co jest, trochę się kłóci z oficjalnymi ustaleniami, bo nie dalej chyba jak 2-3 lata temu Grupka regionalistów zwróciła się z petycją do magistratu katowickiego o zamontowanie tablic dwujęzycznych i została puszczona.
Czy Wilhelm Szewczyk powinien być patronem centralnego placu w naszym mieście, przy dworcu?
Z torbami. Powiem tak, chociaż był komunistą, zostawiłbym go już w spokoju.
Tak?
Mamy jeszcze dużo miejsc, które możemy wykorzystać na uhonorowanie pozostałych postaci, które nie funkcjonują w mieście, na przykład noblistów śląskich.
O Boże.
Czemu nie?
Dla mnie najwybitniejszą katowiczanką zawsze i wszędzie będzie Maria Goeppert-Mayer.
Maria Goeppert-Mayer, oczywiście.
Nie ma drugiej tej klasy osoby, którą dało to miasto światu.
No właśnie, ale jakimś dziwnym cudem liceum Curie Skłodowskiej niechętnie wspomina o największej noblistce. A przypomnę, że kilka lat temu obchodziliśmy okrągłą rocznicę urodzin noblistki, więc... Albo śmierci? Nie. Albo zdobycia Nobla. Wiem, że była jakaś związana mocna data z naszą wybitną katowiczanką, ale pamięć o niemieckiej noblistce jest niestety nacenzurowana.
A nie amerykańskiej może bardziej?
Ach, przepraszam za wyrażenie, cholera wie.
A żydowskiej? Nie wiem jakiej.
Nie wiem, ale ważne, że nie polskiej, nie? Ważne, że nie polskiej.
No właśnie.
No właśnie. Tak.
Kończmy, Rafał. Świetnie się gadało.
Okej. Dzięki.
Taki apel do włodarzy. Można własną inicjatywą troszeczkę zmienić i wybitne katowiczanki czekają.
Jeśli mogę skorzystać właśnie z tego, apeluję do władz, nie bójcie się tożsamości śląskiej.
Dawaj.
Naprawdę wam korona z głowy nie spadnie, jeżeli wprowadzicie tabliczki po śląsku i naprawdę nic się nie stanie, jeżeli upamiętnicie wybitne osoby, które dla tego miejsca zrobiły całym swoim życiem dużo więcej niż przywożeni w teczkach różnego rodzaju patroni, którzy nigdy tu nie byli.
Dzięki Ci, Rafał. Apel będzie wysłuchany, bo wiemy, że nas słuchają.
Oby. Mam nadzieję.
Pozdrawiamy.
Dziękuję bardzo.